Izolacją.
Wciąż za mało z nas się zaszczepiło, a 9 na 10 osób, które trafiają do szpitala, to osoby niezaszczepione. To oznacza, że konieczny może być kolejny lockdown.
Proszę, zaszczep się i wspólnie zatrzymajmy kolejną falę.
Przepraszam, już pędzę.
Każdy ma powód, żeby przekroczyć dozwoloną prędkość. Każdy myśli, że jemu wypadek się nie przydarzy. A gdy się zdarzy? Jak wytłumaczysz, dlaczego jechałeś za szybko? Nie szukaj wymówek. Pośpiech, sprawa do załatwienia. Czy to cię tłumaczy? Prowadząc, przestrzegaj limitów prędkości.
Jak miłować nieprzyjaciół, kiedy trzeba do nich strzelać?
Czeka cię największa walka. Walka o właściwy wybór.
Poznaj nieznaną historię prymasa tysiąclecia. Wyszyński. Zemsta czy przebaczenie. Tylko w kinach.
Chodzi za tobą kupno samochodu? Ty nie musisz nigdzie chodzić. W kasie Stefczyka pożyczkę możesz wziąć online. Wypełnij wniosek przez internet. Spełniaj marzenia już dziś. www.kasastefczyka.pl.
Hello, ladies. Rozmawiacie o naszej loterii?
Ladies and gentlemen o pieniądzach nie rozmawiają.
Tak? To kto powie o pieniądzach?
Lektor.
W loterii Berlinek do wygrania 3 razy po 100 tysięcy złotych, a codziennie 5 razy po 1000 złotych.
Media Expert to you, Media Expert to you. Niskie ceny świętujemy, Media Expert to you.
Teraz w Media Expert przeceny na urodziny. Na przykład Ekspres Philips Latte Go teraz taniej o 500 zł. Robot sprzątający iRobot Roomba i3 teraz taniej o 700 zł.
Włączamy niskie ceny.
Nadzwyczajne jest to, co wykracza poza standardy. Uwolnij się od stereotypów. Otwórz się na nowe źródła energii. Wszystko jest możliwe, kiedy odważysz się przełamać schematy. Nowy Hyundai Tucson Hybrid o mocy 230 koni mechanicznych. Nadchodzi lepsze. Sprawdź promocyjną ofertę na hybrydowe i elektryczne SUV Hyundai dla Ciebie lub Twojej firmy.
Nowa Milka Delicate Dark. Pełna kakao i delikatna w smaku. Nasza najdelikatniejsza ciemna czekolada. Spróbuj.
Gdy zaawansowane technologie spotykają moc wody, brud i tłuszcz nie mają szans. Odkryj trójfazowe kapsułki W5 Platinum. Innowacyjna formuła łączy w sobie wszystkie zalety proszku i żelu. Jeszcze skuteczniej czyści naczynia, nawet w krótkich cyklach i niskiej temperaturze.
Kapsułki W5 Platinum, drugi produkt 80% taniej. 14,99 za opakowanie przy zakupie dwóch.
W5 Platinum. Innowacyjna technologia dla czystych naczyń. Tylko w Lidlu.
Korka nie rozładuję. Na szczęście stres mogę, bo mam Waluset.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Teraz w Euro weekend żółtych cen. Nie przegap takich okazji i zapomnij o ratach przez pół roku. Smartfon Oppo 378 zł taniej. Odkurzacz Philips 200 zł taniej. Szukaj żółtych cen tylko do wtorku w Euro i na euro.com.pl.
Bacy strzelił w domu piecyk. Oddałby on stado owiec, by odwiedził go fachowiec. Rockmanowi prąd zaś wysiadł. Oddał nawet by pokrowiec, aby zjawił się fachowiec. Nie pytajcie o bankowca, co by oddał za fachowca. Ech, fachowcy są dziś w cenie. A dokładnie w cenie usługi Pomocna Ekipa. Jesteś klientem PGNiG? Zamów dodatkową usługę Pomocna Ekipa już dziś. Sprawdź szczegóły na pgnig.pl.
Sponsorem programu jest Mlekpol, producent wyrobów mleczarskich marki Rolmlecz.
Na program zaprasza sponsor, producent klasycznych i smakowych pasztetów Podlaski.